Mamo, Przemek, kolejny filmik. Cześć! Dzisiaj chcę wam, wam przedstawić zestaw Maria. Eee, ale cały zestaw to jest to, a resztę dowoltowaliśmy. Start, metę, Franiu jeszcze zamek, żeby było ciekawiej. I tutaj jedną przeszkodę. Dlatego zobaczycie, jak to teraz działa. Tutaj jest start, tutaj tak się obraca. Tutaj wtedy tak, bez Maria wagonik nie pojedzie. Yy, ten kupa, kupa trupę zabija raz tylko. Licznik czasu załącza trzydzieści sekund. Raz, dwa, gumbę zabija się. I tutaj jest koniec. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. Ojejku. Jejciu, jejciu. Musimy to odczepić. Chyba. No, przykro mi.
No, na zdrówko.
Przepraszam, ale to Freniu robi z błędami. Chcę się pobawić. Cztery monety, widzicie? I to, i to nam się wyświetli na telefonie o tym, co mama nakręca. I patrzcie, jak to poprawnie idzie. No nie. Tak szybko? I tym razem trzy monety. Stawiamy kupa trupę, jeśli macie, jeśli macie, jeśli macie jakiś zestaw Lego Mario, no to, no to proszę układać.
A ja?
A my mamy jeszcze drugi zestaw, no bo to, to, to i to jest z innego zestawu. No bo my mamy dwa zestawy, które możemy razem połączyć. No i na następnym odcinku zbudujemy ten zestaw i, zoba- i zobaczymy, jak przechodzi się ten jeden, jak przechodzi się połączony. No to pa! I zamykamy!